Hej, hej, witam was ponownie na kanale Co jest Grane, gdzie gram w gry w miłym towarzystwie. Dzisiaj zapraszam was na jedenasty odcinek serii Co będzie grane, czyli serii, w której opowiem wam, jakie premiery będziemy mieli okazję ograć w najbliższych kilku tygodniach oraz również o tym, co będzie się działo na samym kanale Co jest Grane. Na początek przypomnę tylko o YouTube'owych rzeczach, także jak macie chwilkę czasu, pamiętajcie o lajku, pamiętajcie o subskrypcji, jeśli nie subskrybujecie kanału, no i może dajcie mi znać w komentarzu pod filmem, w co wy planujecie grać w najbliższym czasie. Na kanale dzieje się dużo, mam dużo rozpoczętych gameplayów, z których część pewnie ukończę, mam nadzieję, przed końcem kwietnia, natomiast jest też sporo gierek, które pewnie zajmą mi więcej czasu. A sama druga połowa kwietnia również zawiera kilka interesujących rzeczy, z których co najmniej kilka chciałbym sprawdzić. Zanim przejdziemy do tego, co będzie się działo na samym kanale, zaczniemy jak zawsze od premier, na co już Was zapraszam.
Happy? Looking for some excitement in your life? We're going to blow your
Pierwsza pozycja na liście premier godnych uwagi nazywa się Portal Fantasy i wyjdzie już szesnastego kwietnia tylko i wyłącznie na pecety. No i cóż, nie jest to chyba nic, co ja osobiście planuję ogrywać, ale kurczę, wygląda to dla mnie jak klon Pokemonów, a Pokemony chyba są mega popularne, także może znajdą się fani, którzy będą chcieli zagrać w tą produkcję.
Welcome, hero! Wait, really? You're the hero? Well, time to scoot, little newt. Solve interesting puzzles. See spectacular landscapes.
Podobnie jak w Pokemonach będziemy tutaj zbierać stworki i będziemy przy ich pomocy toczyć walki w turowym systemie.
Get your butt walloped by our magnificent baubles. Baubles? They're just these cute little monsters who will try to murder you any chance they get.
I podobno są setki kombinacji, w jakie będziemy mogli wzmacniać nasze stwory.
Unless you capture them first. Don't mash buttons.
Będziemy mogli też uczyć ich nowych skilli i zmieniać ich wygląd.
What are you, a child? A monkey? It's like a dignified game of chess.
W turowym systemie walki podobno bardzo ważne mają być synergie pomiędzy stworami.
Chess mixed with fencing and magic and monsters and, uh, energy drinks.
Niektóre kombinacje mają się wzajemnie uzupełniać, a przez to stanowić dużo większą siłę w boju.
Optimize your team. Take down epic enemies like...
Jak widać też, mam nadzieję, na załączonym obrazku mamy tutaj do czynienia z bardzo ładną pikselartową grafiką.
Capture all one hundred baubles. Visit our amazing shops. Buy interesting items.
Nie wygląda też to na coś, co będzie wymagało ogromnie potężnego peceta, także pewnie będzie można zagrać w to właściwie na wszystkim.
Our shopkeepers are friendly, sometimes. We hope you enjoy your stay.
Oprócz wrogów będą też w grze na nas czekać pułapki oraz różnego rodzaju zagadki logiczne. Tak jak już wspomniałem, to pewnie nie jest tytuł dla mnie i raczej na kanale nie będę go rozgrywać, ale jak lubicie Pokemony, to może warto rzucić okiem.
Welcome, hero. Wait, really? You're the hero? Well, time to...
Kolejna gra to tytuł, który wyszedł już wcześniej na pecety i konsole od Microsoftu, natomiast tym razem wychodzi na konsolę PlayStation pięć. Premiera będzie miała miejsce już siedemnastego kwietnia, a grą będzie Indiana Jones and the Great Circle. Na wspomniane przeze mnie wcześniej platformy gra wyszła w grudniu zeszłego roku i została naprawdę ciepło przyjęta. W grze wcielamy się oczywiście w Indiana Jonesa, czyli naszego wojowniczego archeologa ze specyficznym poczuciem humoru.
W grze cofniemy się do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego, w którym to nazistowskie siły poszukują tytułowego Wielkiego Kręgu. No i my jako Indiana Jones będziemy jedyną osobą, która będzie chciała im w tym przeszkodzić. W grze zwiedzimy kilka miejscówek, między innymi Watykan i Egipt. Będzie tutaj wiele rozwiązywania zagadek, wiele walki, no i też pewnie wiele razy w stylu Indiana Jonesa ledwo ujdziemy z życiem. Gra jest mocno sfabularyzowana, no ale mamy też tu wiele otwartych map, dzięki którym będziemy mogli odnaleźć naszego wewnętrznego poszukiwacza skarbów. Wspomniałem o tym w pierwszym zdaniu, ale przypomnę jeszcze raz, gierka spotkała się naprawdę z ciepłym przyjęciem i zebrała bardzo pochlebne recenzje. Jest to coś, co mam na swojej kupce wstydu i na pewno będę chciał to ograć. Pewnie ciężko mi będzie to zrobić w nadchodzących kilku tygodniach, no ale jak ostrzyliście sobie zęby na najnowszego Indiana Jonesa, a macie tylko konsolę PlayStation pięć, no to już siedemnastego kwietnia będziecie mogli wreszcie wskoczyć do tego świata.
Here we go.
We all know why the walls around our capital exist.
Kolejną produkcją, o której wcześniej nic nie słyszałem, ale jak zobaczyłem trailer, to wydała mi się bardzo interesująca, jest Mandragora Whispers of the Witch Tree.
This world fell to the forces of darkness. Its light is replaced by shadows and the terrors that lurk within them.
Premiera będzie miała miejsce również siedemnastego kwietnia, a gra wyjdzie na pecety, Nintendo Switch, PlayStation pięć i Xbox Series. Jest to bardzo ciekawe połączenie gatunków, bo ma być to action R P G, w którym będziemy mogli sobie wybrać jedną z kilku klas postaci. Z tego co widziałem, są też dość rozbudowane drzewka rozwoju, a sama walka ma miejscami przypominać Souls-like'i.
With our faith in the Divine One and the power he bestows on me, can we thrive in a corrupt world.
A to wszystko podane jest w bardzo estetycznie wyglądającej grafice dwa D. A do tego w grze mamy okazję mieć wykraftować setki broni i przedmiotów, uczyć się potężnych umiejętności oraz eksplorować ten świat, a w międzyczasie zajmować się wykonywaniem któregoś z ponad sześćdziesięciu questów.
Inquisitor, a word in private. Know why the walls around our capital exist.
Jeśli kogoś przeraża poziom trudności w Souls-like'ach, to ta gra podobno ma oferować poziomy trudności.
This world fell to the forces of darkness.
Dodatkowo przynajmniej na pecetach, a konkretnie na Steamie dostępne jest demo.
Its light is replaced by shadows and the terrors that lurk within them.
Także jak ktoś nie ma pewności, to można sobie gierkę sprawdzić. Jak dla mnie wygląda to wszystko naprawdę ciekawie, ale jako że nie słyszałem nic o tej grze właściwie do wczoraj, to chętnie poczekam na jakieś recenzje. Może też sprawdzę wyżej wymienione demo.
With our faith in the Divine One and the power he bestows,
You've come to the right
Teraz chciałbym na minutkę wspomnieć o Last Epochu, który to premierę miał w zeszłym roku, ale dokładnie siedemnastego kwietnia wychodzi do niego nowa liga. No i tutaj zmian będzie naprawdę dużo. Ma być oczywiście nowa mechanika ligowa, rozbudowany ma być endgame, no i ma być też wiele zmian typu quality of life. Last Epocha w swojej bibliotece mam, także na pewno chętnie do tej gierki wrócę i potestuję te nowe zmiany. Ogólnie myślę, że jest to kawał naprawdę solidnej gierki action R P G, także jak lubicie Path of Exile, jak lubicie Diablo, to zainteresujcie się Last Epochem. Niektóre systemy, między innymi crafting, wydaje mi się, że w Last Epochu są najlepsze, jeśli chodzi o cały gatunek.
Battle Command uplink initializing. Please stand by.
Kolejna premiera, o jakiej wspomnę, nazywa się Tempest Rising i wyjdzie ona tylko i wyłącznie na pecety dwudziestego czwartego kwietnia. No i będzie to klasyczny R T S, czyli gra, których obecnie na rynku wychodzi niewiele. Myślę, że może być to gratka dla miłośników choćby takich serii jak Command and Conquer. W grze mamy mieć możliwość stania za sterami jednej z trzech frakcji, z tym, że na samą premierę grywalne mają być tylko dwie. Każda z nich ma jednak mieć inną ekonomię i inny styl rozgrywki. Do tego każda frakcja będzie też miała zupełnie inne jednostki. Dla pojedynczego gracza gra ma zaoferować dwie kampanie z cutscenkami pomiędzy misjami. No a do tego oczywiście będziemy mogli toczyć boje multiplayerowe. R T S-y to na pewno gatunek, w który dawno nie grałem, ale za dzieciaka potrafiłem się przy nim naprawdę fajnie bawić. Nie jestem graczem multiplayerowym, ale jak te kampanie dla pojedynczego gracza będą ciekawe, to kto wie, może kiedyś bym tą gierkę sprawdził. Kolejna produkcja to dość długo wyczekiwana przeze mnie gra Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy. Premiera będzie miała miejsce również dwudziestego czwartego kwietnia, a gra wyjdzie na pecety, konsole PlayStation pięć oraz Xbox Series. Gra ma przede wszystkim bardzo ciekawe tło fabularne. W świecie gry jakiś czas temu pojawił się tajemniczy monolit, na jakim nie mniej tajemnicza malarka co roku maluje inną cyfrę. Każdy rok, który upływa, powoduje, że ta cyfra jest o jeden mniejsza. No i oznacza to, że każdego roku ludzie, którzy mają tyle lat, ile cyfra na monolicie, umierają. Do gry wskakujemy, gdy na monolicie jest już cyfra trzydzieści trzy. I my jako gracz stajemy na czele ekspedycji, ekspedycji, która właśnie nazywa się Expedition trzydzieści trzy, a naszym celem jest dotarcie do monolitu, odkrycie jego tajemnicy i zrobienie wszystkiego, co możemy, aby uniemożliwić malarce pisanie na nim kolejnych cyfr. Będziemy mieli tutaj do czynienia z turowym, a jednak bardzo efektownym i wymagającym od nas ciągłej uwagi stylem walki. Odpowiedni timing pozwoli nam zadawać większe obrażenia i parować ciosy. Słyszałem co najmniej kilka opinii od dużych streamerów, którzy mieli okazję pograć w tą grę przed premierą i wszystkie były bardzo pochlebne. Do tego gra już na premierę ma trafić do Game Passa. Jeśli o mnie chodzi, jest to na pewno coś, co sprawdzę. W związku z tym, jeśli sami nie jesteście pewni, to jak najbardziej zachęcam Was na kanał już dwudziestego czwartego kwietnia.
Kolejną grą, o jakiej wspomnę, jest Forza Horizon pięć, która premierę miała już dobre parę lat temu, ale dwudziestego dziewiątego kwietnia wyjdzie wreszcie na konsolę PlayStation pięć. No i cóż, dla posiadaczy konsoli od Sony, którzy uwielbiają zręcznościowe ścigałki, będzie to prawdziwa uczta. Samo ściganie jest tutaj bardzo przyjemne, a grafika za każdym rogiem cieszy oko. Do wyboru będziemy mieli też setki, jeśli nie tysiące samochodów. Jest ich naprawdę, naprawdę dużo. Mamy tutaj do dyspozycji otwarty świat z setkami aktywności. Może się tutaj bawić dobrze gracz, który szuka rozgrywki jednoosobowej, jak i taki, który chciałby się pościgać z innymi. Według mnie jest tutaj naprawdę wszystko, czego fani zręcznościowych wyścigów mogliby oczekiwać od takiej produkcji. W Forza Horizon pięć grałem całkiem sporo i naprawdę nieźle się bawiłem. Grałem w nią zarówno na Xboxie Series X oraz na pececie. Myślę, że na konsolach od Sony również będzie to fantastyczna rozrywka. Jeśli oczywiście lubicie takie rzeczy.
Tell me what you want right now.
Dobra, skończyliśmy z premierami, przynajmniej tymi, które dla mnie wydają się interesujące. Przejdźmy teraz do wydarzeń na samym kanale. Po pierwsze, jedno ogólne ogłoszenie parafialne. Odszedłem troszkę od grania w gry o konkretnych godzinach, także nie będę już tych wydarzeń na kanale dzielił na konkretne bloki, w których ogrywam konkretne gry. Do tego mam jeszcze drugie ogłoszenie parafialne. Od jakiegoś tygodnia zacząłem streamować w troszkę innych godzinach. Streamuję o dziewiątej rano i tutaj nic się nie zmieniło, poza tym, że streamki bywają nieco dłuższe. Następnie streamuję o trzynastej oraz o dwudziestej pierwszej. Dwa wcześniejsze streamy o długości mniej więcej dwie i pół do trzech godzin, a streamek ostatni jest nieco krótszy z uwagi na to, że chciałbym ciągle pójść spać o w miarę przyzwoitej porze, także tam powiedzmy, że staram się dojechać do jakichś dwóch godzin. No a przechodząc już do konkretów, to pierwszą grą, którą ciągle ogrywam, jest Kingdom Come Deliverance dwa. No i tutaj mam już za sobą około trzydziestu streamów, a dopiero co zajechałem na drugą mapę. Dość dokładne zwiedzanie pierwszej zajęło mi więc około sześćdziesięciu godzin. Atmosfera ostatnio mocno się zagęściła, intryg politycznych jest bardzo dużo i cały czas w ostatnim czasie wydawało mi się, że zmieniamy strony konfliktu. No ale teraz już wreszcie chyba jesteśmy po tej prawidłowej, no i zobaczymy, jak ta akcja będzie się w dalszym ciągu kształtować. Ostatnie odcinki kończące wydarzenia na pierwszej z dwóch dostępnych map były dość mocno wypełnione fabułą.
Robiliśmy dużo zadań głównych, dużo zadań z dużą ilością cutscenek i ogólnie atmosfera była bardzo gęsta. Wydaje mi się, że pewnie na nadchodzących streamkach będzie troszkę spokojniej, świat na drugiej mapce będzie się przed nami powoli otwierał i ponownie będziemy znajdować dziesiątki, jeśli nie setki różnych aktywności, którymi będziemy mogli się zajmować. No i mam nadzieję, że już niedługo zobaczymy Kuttenberg, czyli największe miasto w grze. Jeśli chodzi o Kingdom Come Deliverance dwa, to pewnie w najbliższym czasie nie będzie się on pojawiał na kanale zbyt często. Wydaje mi się, że została mi jeszcze tutaj masa godzin i skłaniałbym się ku temu, że więcej sensu byłoby w tym, abym postarał się pokończyć inne rzeczy. No a jak ta lista moich rozgrzebanych produkcji troszkę zmaleje, to do Kingdom Come'a na pewno wrócę. Gierka ciągle podoba mi się bardzo i wydaje mi się, że ogólnie jeśli chodzi o gaming, jest to jedna z najlepszych gier, w jakie kiedykolwiek grałem. Drugą produkcję, którą czeka podobny los jak Kingdom Come Deliverance dwa, jest Assassin's Creed Shadows. Tutaj co prawda tych godzin mam mniej, bo jesteśmy dopiero gdzieś w okolicach ósmego dziesiątego streamka, także pewnie mniej więcej dwadzieścia godzin w rozgrywkę, ale również zostało mi tutaj jeszcze bardzo, bardzo dużo i pewnie gierka trafi na chwilkę do szuflady. Mam nadzieję jednak, że za tydzień, dwa do niej wrócę i będziemy ją już regularnie kontynuować. Gra ciągle mi się podoba, nawet bardziej niż myślałem. Chociaż pewnie znaczenie ma tutaj to, że nie miałem zbyt rozbuchanych nadziei. Szczególne wrażenie nie tak dawno zrobił na mnie pewien zwrot fabularny, którego naprawdę nie spodziewałem się po scenarzystach Ubisoftu. Mam nadzieję, że takich zwrotów akcji i emocjonalnych momentów będzie więcej, no i ogólnie tak trzymaj Ubisoft. Gierkę jak na ten moment oceniam naprawdę całkiem przyzwoicie. Fabuła póki co jest interesująca, no i myślę, że takim highlightem są te różnice w walce między Naoe a Yasuke. Sam feeling z rozgrywki zmienia się całkowicie w zależności od tego, którą z tych dwóch postaci aktualnie gramy. Kolejną produkcją, którą aktualnie ogrywam, jest Factorio z dodatkiem Space Age. Ten gameplay jest już naprawdę długi, gram chyba od zeszłego roku. Jesteśmy w okolicach pięćdziesiątego odcinka, także mamy około stu godzin na liczniku. No i w ostatnim streamie było jedno takie wydarzenie, które myślałem, że zaprzepaści całe moje wysiłki. Na szczęście dzięki możliwości wczytania wcześniejszego save'a udało mi się, wydaje mi się, temu zapobiec. Nie chcę spoilować, bo może ktoś nadrabia poprzednie odcinki, także jak macie ochotę wiedzieć więcej, to zapraszam do jednego z ostatnich streamów. W Factorio została nam jeszcze ostatnia planeta Aquilo, na której nie byłem.
Ale póki co muszę trochę powalczyć z istniejącymi planetami. Głównie z Fulgorą, na której ciągle prędkość, z jaką produkuję pakiety badawcze, jest zdecydowanie niewystarczająca. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj parę rzeczy pooptymalizować i wówczas będziemy już na poważnie mogli przyjrzeć się Aquilo. No a jak już zrobimy to, to wydaje mi się, że do końca gry może nie zostanie nam aż tak dużo. Factorio to naprawdę świetna produkcja, jak dla mnie zdecydowanie najlepszy Factory Builder. Bardzo lubię takie gierki, swoją drogą jak słyszeliście o czymś podobnym do Factorio, to jak najbardziej dajcie mi znać w komentarzach. Nawet jeśli skończę obecne przejście, to do Factorio na pewno kiedyś wrócę, być może z jakimiś modami. Następna rzecz, którą ostatnio ogrywam bardzo intensywnie, jest Hollow Knight. Streamy z Hollow Knighta są chyba dla mnie najbardziej wyczerpujące, bo gra naprawdę momentami wymaga bardzo dużo od gracza, ale też są chyba najbardziej satysfakcjonujące, bo mam naprawdę fajną ekipkę na czacie, jeszcze stosunkowo niewielką, ale naprawdę bardzo, bardzo pomocną. No i po prostu jest to ekipa, z którą zawsze bardzo miło mi się spędza czas. Przy okazji dzięki Lunę i dzięki Quirrell, bo z wami chyba spędziłem tego czasu najwięcej. Tak naprawdę gierkę udało mi się już ukończyć, ale było to tylko jedno z kilku zakończeń. Obecnie dzięki pomocy właśnie tej wyżej wspomnianej wesołej ekipki staram się dobrnąć do sytuacji, w której będę mógł uzyskać zakończenie lepsze. Nie mam zielonego pojęcia, ile mi jeszcze zejdzie, ale przy moich umiejętnościach pewnie jeszcze trochę czasu tutaj spędzimy. Jeszcze tylko dodam, że w ostatnim czasie mieliśmy potwierdzenie, że Silksong, czyli druga część Hollow Knighta, ma mieć premierę w tym roku, a to tylko motywuje mnie jeszcze bardziej, aby postarać się w Hollow Knightie zrobić jak najwięcej. Chociaż od razu postawię tu gwiazdkę, że nie lubię się katować, także nie obiecuję, że zrobię w nim wszystko. Kolejną rzeczą, którą ogrywam, jest Atomfall. Tutaj mam za sobą cztery streamy, czyli mniej więcej osiem godzin rozgrywki. Gra jest bardzo nietypowa pod tym względem, że nie mamy tutaj klasycznego dziennika. Mamy tylko coś w rodzaju zbioru poszlak, które możemy postarać się rozwikłać. Wydaje mi się, że wiem mniej więcej, czego gra ode mnie wymaga, jeśli chodzi o jej zakończenie. No i tak powoli staram się poukładać te wszystkie klocki do kupy i ku temu zakończeniu dążyć. Gra, z tego co słyszałem, nie jest bardzo długa, także bardzo możliwe, że jesteśmy mniej więcej w połowie. Do Atomfalla planuję w najbliższym czasie wracać dość często, bo jest to właśnie jedna z tych mniejszych gierek, które mam nadzieję, że przed końcem kwietnia uda mi się skończyć.
Kolejna produkcja, uff, wiem, że jest tego dużo, to South of Midnight. Tutaj w momencie, kiedy to nagrywam, mam za sobą tylko jeden stream, no i gierka póki co naprawdę jest bardzo przyjemna. Jest zdecydowanie za wcześnie, abym mógł powiedzieć o niej więcej, oprócz tego, że będę ją na pewno kontynuował. To jest druga produkcja obok Atomfalla, w którą chciałbym obecnie pograć dużo. Głównie dlatego, że jest ona mniejsza, no i być może uda się ją również ukończyć przed końcem kwietnia. Świat przedstawiony w grze South of Midnight również jest bardzo ciekawy. Jest to powiedzmy taka folklorowa wersja południa Stanów Zjednoczonych. Już na samym początku nad naszym domem szaleje huragan, który niestety ten nasz dom porywa razem z naszą matką. No i naszym głównym zadaniem, tym co już od początku pcha nas do przodu, jest chęć odnalezienia mamy. W tym magicznym świecie odnajdujemy też w sobie magiczne zdolności. Póki co w tej produkcji chyba głównie fabuła pcha mnie do przodu, ale mamy też tutaj troszkę walki, która jest jako tako, no i powiedzmy trochę takich łamigłówek czy też zręcznościowych zagadek środowiskowych, które są całkiem przyjemne. Tak jak wspomniałem, w nadchodzących grach chciałbym całkiem sporo grać w South of Midnight. Dobra, ostatnia rzecz. Wreszcie dobrnęliśmy do końca. A tą ostatnią rzeczą jest Path of Exile dwa. No i nowa liga Dawn of the Hunt. Liga, w której dostaliśmy między innymi nową postać, łowczynię, no i troszkę zmian w samej grze oraz w endgame'ie. W momencie, kiedy to nagrywam, jestem dopiero w trzecim akcie na normalu, ale gra mi się naprawdę całkiem przyjemnie, no a co za tym idzie, w Path of Exile dwa na pewno pogram jeszcze troszkę. Tak naprawdę to chciałbym dojść do tego endgame'u i zobaczyć, co tam się zmieniło. Jak jeszcze będę miał siłę, to chętnie też sprawdzę jakąś inną postać. Moje pierwsze wrażenia z Path of Exile dwa w tym nowym patchu są różne. Przede wszystkim wydaje mi się, że gra jest najtrudniejsza właściwie na początku, a im dalej w las, tym łatwiej. Z tego co słyszałem, nie tylko ja mam takie odczucia. Wydaje mi się to dosyć dziwne i nie wiem, czy taki był zamysł twórców. W okolicach drugiego, trzeciego streama naprawdę zastanawiałem się, czy to ma sens. Było naprawdę mega trudno, szczególnie momentami. Natomiast teraz, po siedmiu czy ośmiu, jest już naprawdę całkiem przyjemnie. No i tak jak mówię, zobaczymy. Jak będzie cały czas całkiem przyjemnie, to chciałbym porobić trochę endgame'owych mapek, ale nie wykluczam, że w jakimś momencie trafię na ścianę, no i może wówczas przetestuję jeszcze jakąś inną postać. W najbliższym czasie Path of Exile dwa planuję streamować całkiem często, no i wydaje mi się, że głównie będą to te poranne streamy o dziewiątej.
Zbliżając się już powoli do końca, chciałbym jeszcze wspomnieć w dwóch słowach, czego nowego możecie się spodziewać na kanale w drugiej połowie kwietnia. Chciałem, aby ta lista była jak najkrótsza, bo tak jak widzieliście, rzeczy, w które obecnie gram, jest już naprawdę dużo. Natomiast na tej liście nowych premier są dwie pozycje, których nie będę w stanie sobie odmówić. Po pierwsze będzie to nowa liga w Last Epoch i tutaj dużo zależy od tego, jak ta liga będzie wyglądać. Może zagram w Last Epocha raz i stwierdzę, że jednak wolę Path of Exile, a może na trochę tam zostanę. Wszystko okaże się w praniu. A drugą rzeczą jest Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy. Ta gra naprawdę bardzo mnie interesuje, słyszałem o niej dużo dobrego, no i jest bardzo interesujący setting, bardzo oryginalny, a to dla mnie często w grach jest najważniejsze. Turowy system walki to zazwyczaj dla mnie też jest atut, także pokładam naprawdę duże nadzieje w tym tytule. No i mam nadzieję, że po jego premierze zagości on na stałe w moim harmonogramie streamów. Oczywiście na końcu klasyczny disclaimer, w świecie gamingowym bardzo często i bardzo dużo się potrafi bardzo szybko zmienić, dlatego wszystko a propos tego, co na kanale będzie się działo, może się zmienić. To, o czym wam mówiłem, to tylko mój plan. I to by było tyle na dzisiaj ode mnie w tym pewnie przydługim odcinku, co będzie grane na drugą połowę kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Premier za dużo może nie ma, ale wydaje mi się, że każdy może tutaj odnaleźć jakąś perełkę dla siebie. Na kanale dzieje się dużo, streamów też na pewno będzie dużo, do tego postaram się nagrać tu i ówdzie jakiś film, także mam nadzieję, że ze mną będziecie, będziecie odwiedzać kanał jak najczęściej. Bardzo też wam dziękuję, jeśli jeszcze tutaj jesteście i obejrzeliście ten filmik do końca. Przypomnę wam jeszcze raz szybciutko o lajkach, subskrypcjach, komentarzach oczywiście dajcie znać, co wy planujecie robić w drugiej połowie kwietnia, jeśli chodzi o gaming. No i jak zawsze mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce. Do tego czasu bawcie się dobrze grając w gry. Trzymajcie się, cześć.